Witajcie na kanale Wokół Parlamentu, Kronice polskiego życia politycznego. Bez zbędnego przedłużania zapraszamy na film i zachęcamy do obejrzenia materiału do końca.
Czy są, pan, szanowni państwo, jakieś pytania?
Są. Julia Borkowska, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. To ja może zapytam wprost, czy marszałek Czarzasty powinien podać się do dymisji? Jeżeli nie będzie chciał, to czy Sejm powinien go odwołać z tej funkcji?
Odwołanie pana marszałka Sejmu dzisiaj zależy od koalicji trzynastego grudnia, która w swojej działalności, wypowiedziach i aktywności na ten dzień medialnych, chociaż jutro zaczyna się posiedzenie Sejmu, do tej pory broniła pana marszałka, łącznie z panem premierem Donaldem Tuskiem, więc pan premier Donald Tusk ma świadomość tego, że dla utrzymania swojej posady w postaci premiera R P na pewno będzie dążył do tego, żeby ta koalicja się utrzymała, no bo marszałek Czarzasty jest w pewien sposób gwarantem większości parlamentarnej.
I czy mogę jeszcze w innym temacie jeszcze dopytać o Roberta Bąkiewicza? Bo podstawiono mu zarzuty za, za nawoływanie do zabójstwa i podżeganie do przestępstwa ze względu na nienawiść w kierunku właśnie pana premiera Donalda Tuska. Chodzi o taką wypowiedź o chwastach i pewnie panowie też znają wątek. I czy to można tak zinterpretować? Czy te słowa, które powiedział pan Bąkiewicz, można zinterpretować tak, jak zinterpretowała to prokuratura?
Ja słyszałem wypowiedź pana Roberta Bąkiewicza, który mówił o tym, że no w ogóle nie padło nazwisko Donalda Tuska w tej wypowiedzi, a prokuratura to w ten sposób uzasadniała ten swój wniosek, co jest dość niepokojące i dziwne. Dzisiaj widzimy, że prokuratura działa na pewne zlecenie polityczne. Pan Robert Bąkiewicz, no, mówiąc wprost, zalazł za skórę obecnemu, obecnej władzy, kiedy zwrócił uwagę na to, co się dzieje na granicy polsko-niemieckiej, na to podrzucanie przez funkcjonariuszy niemieckich migrantów, cudzoziemców na stronę polską. To Robert Bąkiewicz nagłośnił tę sprawę i mam wrażenie, że ta władza tego nie zapomniała i dzisiaj no, ściga pod różnymi pretekstami wszystkich tych, bo tu nie chodzi tylko o pana Bąkiewicza, ale przede wszystkim o posłów opozycji, o tych wszystkich, którzy krytykują obecną władzę, pod różnymi pretekstami tych, którzy nie zgadzają się z oceną tego, co robi koalicja trzynastego grudnia. Smutne jest to, że prokuratura jest wykorzystywana do tego, żeby ścigać tych, którzy są no, przeciwnikami obecnej władzy, zwracają uwagę na to, co się dzieje w Polsce. Ja mam wrażenie, że to jest kolejne takie działanie, które ma odciągnąć spojrzenie opinii publicznej od tych najistotniejszych i najważniejszych rzeczy, od kwestii wzrostu bezrobocia o sto tysięcy rok do roku, kwestii związanej chociażby z bezpieczeństwem, od tego, co wyprawia pan Czarzasty, od tej wpadki związanej z SAFE, tej pożyczki, więc no, jest bardzo dużo tematów, które dotyka bezpośrednio życia codziennego Polaków, więc szuka się takich igrzysk, no, stawia się zarzuty różnym osobom, które inaczej myślą niż koalicja trzynastego grudnia.
Trzeba jeszcze dodać, że to jest po prostu kneblowanie opozycji i realizowanie wolności słowa tylko dla strony lewicowo-liberalnej. Bo jeśli środowiska konserwatywne używają pewnych przenośni albo języka, który artykułuje poważne problemy, to są z reguły nazywani jakimiś faszystami, nazistami i tak dalej. Natomiast z drugiej stronie lewicowo-liberalnej, w przestrzeni publicznej, medialnej i w wypowiedziach można de facto wszystko.
I chciałam na koniec jeszcze zapytać o premiera Sikorskiego, bo on też popełnia wypowiedzi, które szkodzą polityce naszego państwa i mamy sondaż, z którego wynika, że ponad czterdzieści procent badanych krytycznie ocenia działalność Sikorskiego w sieci. A jak panowie oceniają posty premiera Sikorskiego na przykład na Platformie X i jakie one mają wpływ na, no, na nasze państwo i co świadczą o całej koalicji trzynastego grudnia?
No, trzeba powiedzieć, że pan minister Sikorski jako szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych oczywiście w pewnej sferze komunikacji informacyjnej, wykorzystując platformę X, no może i powinien z niej korzystać tak jak każda osoba życia publicznego. Natomiast rzeczą niedopuszczalną jest to, że polityka jest uprawiana właśnie poprzez media społecznościowe i to polityka w układzie dyplomacji, która sama z siebie wymaga pewnej subtelności, delikatności i dyskrecji.
Dzień dobry, Hubert Kowalski, T V P Info. Ja chciałem zapytać o Trybunał Stanu dla Zbigniewa Ziobry i prezesa Narodowego Banku Polskiego. Kończy się zbieranie podpisów pod wnioskiem. Czy według panów powinni ci panowie stanąć przed Trybunałem Stanu?
No oczywiście, że nie. To jest kolejny element igrzysk. Rozmawialiśmy o tym przed chwilą, o tym ściganiu wszystkich tych, którzy inaczej myślą niż koalicja trzynastego grudnia. To jest spektakl, który obserwujemy od pewnego czasu. O panu ministrze Ziobrze już było bardzo dużo. Jeżeli chodzi o prezesa N B P, no ja przypominam, że N B P jest między innymi odpowiedzialne za zwalczanie inflacji. Dzisiaj mamy oto taką sytuację, że rząd chwali się, że ta inflacja spadła po kowidzie, a z drugiej strony ścigają tego, który do tej, tego spadku tej inflacji doprowadził. No, dość dziwna historia, ale to wszystko jest element pewnych igrzysk, tak jak mówiłem, odciągania uwagi od ważnych, istotnych spraw, spraw związanych z bezpieczeństwem i tej kompromitacji związanych chociażby ostatnio z policją, ze S O P-em, kwestie bezrobocia, o których, które, które wzrasta, no i szuka się takich tematów trochę zastępczych.
Panie redaktorze, ja odpowiem w ten sposób. Czy to jest normalne, że prezes Banku Centralnego, Narodowego Banku Polskiego ma być postawiony przed Trybunał, przed Trybunałem Stanu w momencie, kiedy cały czas konsekwentnie w tej trudnej sytuacji wojennej i geopolitycznej pan prezes Glapiński zwiększa zasoby złota, które są naszą własnością narodową? No przecież to nie jest działanie, ten wniosek o to, że są zastrzeżenia do pana Glapińskiego, tylko to jest świadome działanie koalicji trzynastego grudnia, żeby po prostu przejąć Narodowy Bank Polski i temu to po prostu tylko i wyłącznie służy. Bo z jednej strony prezes Glapiński zapewnia zwiększenie zasobu strategicznego w Banku Centralnym w Polsce, a koalicja trzynastego grudnia chce go postawić przed Trybunałem. No to czemu ma to służyć? No odpowiedź będzie jasna i Polacy znajdą odpowiedź na to pytanie.
I chciałem jeszcze zapytać o Fundusz Sprawiedliwości. Małgorzata W., to jest radna Prawa i Sprawiedliwości z Opola, usłyszała zarzuty, między innymi fałszowania dokumentów. Jej fundacja Ex Bono otrzymała dziewięć milionów złotych. Pani Małgorzata W. twierdzi, że jest niewinna. I czy wierzy, wierzycie w takie zapewnienia?
Problem jest taki, że dziś ci, którzy są oskarżani przez obecną władzę i prokuraturę, no, nie mają szans na faktycznie bezstronne, bezstronny osąd przez państwo polskie. Widać to w działaniach prokuratury, ale niestety widać też w działaniach sądów. No tutaj przykład pana ministra Ziobry czy pana ministra Romanowskiego, gdzie losuje się, dobiera, znaczy właśnie się nie losuje, dobiera się sędziów do, do skutku. Kwestia związana z tym międzynarodowym listem gończym, gdzie jeden z sędziów, który wydaje wyrok, nie pomyśli obecnej władzy, jest później odsuwany od, od spraw. No to wszystko pokazuje na ten dramat, w którym dziś jesteśmy, że ci, którzy są oskarżani, nie mają możliwości no, takiej obiektywnej obrony. Do tego są adwokaci atakowani. Przypominam Ten atak na adwokata pana ministra Ziobry i Romanowskiego. Więc no, jeżeli pan redaktor pyta, czy ta pani jest winna, czy nie jest winna, nie wiem i niestety śmiem twierdzić, że dzisiaj ten mechanizm Ministerstwo Sprawiedliwości, podległe służby nie dają nam gwarancji właśnie takiej bezstron-, bezstronnego osądzenia tych spraw.
Też, mm,
A ja wierzę no, generalnie w to, że to jest osoba niewinna, bo cała ta sprawa jest, tak jak mówiłem już wcześniej, elementem igrzysk.
to ja tylko dopytam, bo e, pani radna również twierdzi, że to jest polityczna nagonka, podobnie jak e, pan, panowie. E, czy w związku z tym w jakiś sposób będziecie też jako Prawo i Sprawiedliwość bronić tej pani radnej, tak jak miało to miejsce na przykład w poprzednich sytuacjach?
Panie redaktorze, dzisiaj w obecnej sytuacji politykujących sędziów i politycznej prokuratury trudno w Polsce oczekiwać, że proces będzie obiektywny.
Ja pytam o takie marsze, takie wiece poparcia przed prokuraturą, jakie miały miejsce w przeszłości pod aresztami.
Ale w, ty... <clears throat> w obecnej sytuacji w Polsce dzisiaj każdy może być postawiony, ale wobec niego mogą być postawione zarzuty, a zdarzało się przecież tak, że niektórzy trafiali do więzienia, a później z tego więzienia zostali szybko wypuszczani, albo areszty na tak zwany dołek też się zdarzają powszechnie.
Pani Małgorzata W. została zatrzymana, czyli nie będzie takiego murem za Małgorzatą W. Na przykład.
<laughs> Wie pan, bo też, no pan pyta o pewną szczegółową sprawę, której my do końca nie znamy. To są jakieś informacje dzisiejsze, tak?
Mm, tak, tak mi się wydaje.
No właśnie, no więc wydaje mi się, że pan redaktor ma większą wiedzę na ten temat.
Mm, z przedwczoraj. Dla ten. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję.
Podziel się swoją opinią i weź udział w dyskusji. Zostaw komentarz i udostępnij materiał na swoich social mediach. Po więcej filmów tego typu kliknij w miniaturkę playlisty lub najnowszego materiału na naszym kanale. A my dziękujemy za Twój czas i pozostanie do końca.